Nie zatańczę. Tak, szanowni Państwo, przede wszystkim dziękuję za zaproszenie, dziękuję za możliwość przedstawienia się dzisiaj z tak znakomitymi produktami z gospodarstwa rodzinnego, lokalnego, tu nieopodal Radomia, pana Jerzego Lenartowicza. Zachęcam, aby podejść, porozmawiać, wziąć kontakt i nabywać, kupować od rolników. Zanim powiem parę słów, jakie ma cele Fundacja Rolnik Handluje, po co w ogóle powstała, podzielę się z Państwem taką refleksją. Czasy są niesamowite. Jak to jest, że praktycznie wszędzie, gdzie chcemy, możemy nabyć czarną substancję, kolę, gdzie tak naprawdę do końca skład oryginalny nie jest podany, a nie możemy nabyć mleka od naszego rolnika. Jest to praktycznie niemożliwe. A jak babcia będzie chciała pod Biedronką sprzedać takie mleko, to prędzej dostanie mandat od Straży Miejskiej, nim sprzeda to mleko. Jak to jest możliwe, że rolnik, który hoduje świnie, ma naprawdę duży problem z tym, żeby ubić tą świnię i zjeść ją w swoim własnym gospodarstwie? Takich dożyliśmy czasów i dlatego powstała Fundacja Rolnik Handluje. Fundacja, która jest wspierana portalem sprzedaży bezpośredniej, na którym to portalu już jest ponad dwieście gospodarstw rolnych z całego kraju. Są to głównie małe gospodarstwa rodzinne, które oferują wyjątkową żywność pochodzącą z gospodarstw. Dlaczego tak się dzieje, że nie mamy dostępu do zdrowej żywności pochodzącej tu nieopodal od naszych lokalnych chłopów? Dlatego, że rynek zorganizowany głównie detalicznie jest na koszmarnie, na dramatycznie niskim poziomie. Dzieje się to dlatego, że korporacje, sklepy dużoformatowe, dyskonty z zagranicznym kapitałem ogarnęły, zagarnęły rynek detaliczny. Podobnie jest z przetwórstwem, z przetwórstwem, czyli żywnością przetworzoną. Dlatego wszystko trzeba zrobić, drodzy Państwo, aby to wszystko uratować, aby jeszcze uratować to, co zostało na polskiej wsi, bo jest wielkim darem, że na naszych gospodarstwach rolnych, tych małych, jeszcze zachowały się rodziny, które wytwarzają, hodują, przetwarzają zdrową żywność pochodzącą z ich gospodarstw. W Szwajcarii, we Francji, we Włoszech jest czymś naturalnym, że takie gospodarstwa się wspiera, że takie gospodarstwa się promuje. U nas niestety jest troszeczkę odwrotnie. Ten trend się jakby odwraca i idziemy w kierunku przemysłowym.
I dlatego Fundacja Rolnik Handluje nie tylko walczy o zdrową żywność, o dostęp do tej żywności, ale także o wolny rynek. Wolny rynek, który można powiedzieć nie obowiązuje w realiach takiej ekonomii klasycznej, ponieważ nie jest w stanie taki rolnik konkurować z dużymi sieciami handlowymi. Jest to niestety szczera prawda. Nie jest w stanie konkurować z przetwórniami, które mają tak duży kapitał. I dlatego trzeba zrobić wszystko, aby dookoła miast, jak grzyby po deszczu, na nowo powstawały takie gospodarstwa, które zaoferują nam zdrową żywność. Jest to czynnik, który powinien tak naprawdę e, każdego dotykać nas osobna, także ludzi z miast, konsumentów. Czemu? Ponieważ my jako podatnicy dopłacamy później do budżetu, aby leczyć choroby neurorozwojowe i autyzmy i inne spektra, aby leczyć choroby przewlekłe, zawały serca, nowotwory i inne. To wszystko nie bierze się z powietrza, drodzy Państwo. To bierze się w głównej mierze z żywności przetworzonej. Dlatego Fundacja Rolnik Handluje tak mocno wspiera takiego naszego gospodarza, pana Lenartowicza i innych w całym kraju, abyśmy mieli dostęp do tej żywności. Ja jeszcze raz bardzo dziękuję organizatorom, że mogliśmy się tu wystawić. Polecam stronę Rolnik Handluje. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. To taka odmiana po, po tańcach i śpiewach.